Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Unravel. No, zobaczymy sobie teraz, co tutaj dalej będzie. Jak widzicie, mamy już dosyć sporo tutaj porobione. Zostały tak naprawdę, jeżeli nie odblokuje się kolejny pokój, to jeszcze tylko dwa etapy. To, to nie, ten jeszcze nie. How much is enough? Down in a hole. Zobaczmy, co tutaj będzie. Kolejny, kurczę, powrót do lasu. Tamten poprzedni etap był bardzo fajny z tą koleją. Bardzo, bardzo, bardzo miłe. Ale ładnie to wygląda. Glitter, ale to ładnie wygląda. Znam tutaj ludzi, którzy na pewno w to nie zagrali z powodu tych robali. No trudno. Ale pozdrawiam gęś chaosu. Ja wiem, że ptaszki lubią, lubią robaczki, ale te, ta gęś nie ruszy z żadnego pająka. Ej, ła. Jeszcze burza z piorunami pada, kurde. Zobaczcie, jaki zmoknięty, to jaki on jest smutny, jeszcze kurczę przez drugie, Jezu, jeszcze kałuża au, auta. Może przyjechać chcą, kurde. Po co to, po co wychodziło się dzisiaj z domu, kurde, to to było bez sensu. O Jezu, normalnie jak narkoman na głodzie. I co? Dobra, tutaj jest włóczka pozostawiona. Namotajmy się do suchej włóczki. Biegniemy dalej. Burza z piorunami. Kurczę, uwielbiam burzę z piorunami. Jest policja. Wybierała. Nie wiem nawet, co tam pisze. To jest ostrzeżenie, bo tam jest chyba coś nie wchodzić w tym stylu. Hmm. Nie. Jest to daleko. Okej, mam jeszcze. Hmm.
Dobra, to trzeba posiedzieć, pomyśleć i zrestartować, bo niestety już tutaj to źle zrobiłem. To jest jakiś chyba kurczę teren zostałem wzbroniony, coś takiego. Co się tutaj stało? To trzeba obrócić tutaj, to tak. Teraz to trzeba wskoczyć tutaj i to przełożyć tu. Okej. Okay. No dobra, ale czemu to... To powinno wytrzymać to chociaż... Właśnie. Ja sobie tu lepiej wejdę i pierwsze co się przywiąże. Ui! No i mamy tutaj troszeczkę nitki. Nabijmy się, kurde, biedne, kurde, tutaj zmuchnięte takie. I nie, ale naprawdę bardzo mi się... Nie, normalnie patrzeć nie mogę, ten, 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 ten włóczek jest taki biedny. Czyli coraz bardziej jak gram w tą grę, to <laughs> mam ochotę wrócić, czy wrócić, nagrać kolejny, kolejną serię z innej gry, ale całkowicie innej. Dokładnie to z Little Nightmares z dwójki, bo kodzik można znaleźć naprawdę dosyć tanio w sieci. No, aż bardziej mnie zastanawia It Takes Two po tej grze na przykład, albo na przykład po drugiej części tej gry. No, była też taka gra dosyć, może by się wam spodobała. Na razie to... Ła. To jest tak jakby dostał strzała. Da, dawaj, nawin się. I lecimy dalej. Może on tutaj powstał, może on jest zrodzony z radioaktywnej włóczki, która kiedyś tutaj leżała. Bo po prostu byli na wycieczce i ona, kurczę, polana chemikaliami po latach dostała, nie wiem, intelektu i, i nie wiem, zaczęła się poruszać. Nie wiem, tak się ja po prostu... Dziwny, dziwny jest ten etap dla mnie. No tutaj w ogóle ciekawe to jest, że to jest pokazywana historia ludzi. Nie po prostu historia, nie wiem, jakiejś... Po prostu jest ludzik, który po prostu jest. Ja po prostu pokazuję historię prawdziwych ludzi, która się tam wydarzyła, tylko po prostu my to widzimy tak, no, jakby od strony lalki. A czy lalki? No takiego, takiego, no, takiego włóczka. No, dawaj mi to tu.
Się podpinamy i ziup. Eee, ziup. Dobra. Tutaj się odepnijmy. Tu się odepnij. Tu się trzeba odpiąć, bo już widzę, że tu nie da rady. No to trzeba będzie racjonować tą włóczkę. Dać mi się podpiąć od razu. Hmm. Ale że ten, ten etap będzie tak jak tamten. Gdzie nie znalazłem prawie żadnego. Jak tamten, to był chyba drugi etap, gdzie nie znalazłem ani jednego, tak są poukrywane, coś mam wrażenie. Będę musiał sam, sam uzyskać pomoc. Okej. Okay. To się zaczyna robić coraz ciekawiej. Eee, hmm. Dawaj, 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 dawaj. E, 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 tutaj, tutaj. Urwał. Ale tam niżej można. Pod, trzeba pod własną włóczką tam spierdzielić. I to wystarczy. Oła. Jeden włóczek. O, szamoczą nimi. Wszędzie. Ja z tego co widziałem w drugiej części, to już się nie chodzi samemu, tylko chodzi się może, może tak w koopie. I fajne jest, że można personalizować sobie te ludki. To, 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 to włóczko ludki jest to bardzo fajnie zrobione. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będziemy, czy będę od razu grał w drugą część, czy może sobie zrobimy przerwę i w międzyczasie coś innego zrobię. Nie wiem jeszcze, nie mam jeszcze planu co, co do tego.
Dobra, tutaj się sypują kamyczki i... Nie, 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 nie zmierz mnie. Dobra, udało się, uff. Liczna pępowina dała radę utrzymać. Dobra, lecimy zaćpać. Zium. O matko. Jeszcze się w haka zmieni. Oła, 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 oła. Jest to bardzo, bardzo, bardzo żrące. Włóczki tego nie lubią. Ale tam jest... Ej, a, ała, ała. A widzicie, tam jest... Yy... To się mówi... Yy... O. Trzeba butelkę wyciągnąć. I tu mamy kawałek. Znajdźkę, pierwszą znajdźkę dopiero, ja pierdzielę, coś, że będę musiał tutaj z palenikiem przyjść, żeby to znaleźć. Tam, tym, kurczę, zablokujmy to. No, skakuj. A, i to musimy połączyć to tym. Ciekawe, czy potem włóczka znikała, czy po prostu ktoś przychodził takie patrzy, e, dzieciaki, to kurde było, to wszystko po, po kurde, porobione włóczką, kurde, jakaś kurczę babcia, czy jakaś babcia, kurde, z wnuczkiem, kurczę, bawili się, bo kurczę, sama, same ten, sama włóczka czerwona. Niektórzy mogliby to tak odebrać, a to po prostu, kurczę, sama włóczka, sama włóczka tutaj wzięła i, i szabrowała. I zium. Hmm, gdzie to mamy? Tam. Ej, kurde, pomyliłem się przyciski. Dobrze, to koniec, koniec włóczki. Nie za daleko spadł. E, Okej, to jest kolejna butelka. Sprawdź, czy tam nie ma też... Nie, nie ma. Podłączymy się tu. Tu. No. Nie zgadnę, butelkę dajemy tutaj.
Aha, dobra, to już chyba widzę, gdzie dałem kupę. I po prostu tu już nic nie da rady zrobić. Mm, dobra, najpierw trzeba... Najpierw trzeba tak. To tu. To tu. A nie, bo to jakaś tutaj... Łe, to ona musi chyba tutaj być. Wrócimy się i zobaczmy, tam było jeszcze jedno miejsce, gdzie można było się... Tak mi się tak wydawało. Nie ma nigdzie już miejsca, żeby się podpiąć. Zresztą faktycznie trzeba było tutaj zrobić, bo on nie da rady. Nie da rady tak wysoko podskoczyć. Znaczy tak daleko skoczyć. To też by było zgodne z prawdą. Tym, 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 tym. Oła. Ale dostał strzała biedaczek. Chciałem, że uda mi się jeszcze tutaj jakoś chronić się. A faktycznie on nie dałby rady tak przeskoczyć, więc po to jest ta butelka. Nie, żeby ją tam przerzu- przerzucać, tylko po to, żeby po prostu można było przeskoczyć. Dobra. Teraz tak, e, tak jak wcześniej, tylko zróbmy to tym razem dobrze. Najpierw się tu przepinamy. Nie! Kurde. To, że teraz nie można w ogóle dotknąć nawet tego, jest troszeczkę upierdliwe. Kurde. Mało co by brakowało, abym spanikował. Dobra, tu mamy kwiatka. Trochę tak bardzo na widoku. No, na pewno niech zgadnę, będzie problem, żeby do niego doskoczyć. Jezu. Idę lekko poza zasięgiem. Jak się tu podepnę? No czasem to się... Nie. Nie mam pojęcia. Na razie pójdźmy kawałek dalej. Mhm.
Okej, dawaj, dawaj, ciągnij to. O, dobra. Mamy drugi kawałek. Dopiero drugi. Kurde, pięknie trafione. E, o. To trzeba być ostrożnie. Jak się rozpocznie, kurde, lawina, to żadna włóczka nas nie uratuje, ani to, że jesteśmy z włóczki. Jak oglądam w ogóle tą grę, to cały czas mi się przypomina taki bardzo stary film dziewięć. On jest z tego samego roku, co dziewiąty sektor, sektor dziewiąty, coś takiego o ufolutkach, ale to Cat Film dziewięć to była animacja bardzo, bardzo niedoceniona. Bardzo, bardzo niedoceniona. Ała, trzeba będzie potem skakać. Ja pierdzielę. Aż chyba do tej dużej skały. Bardzo niedoceniona animacja, której po prostu głównymi bohaterami to były właśnie takie, takie laleczki, takie ala szmacianki, coś takiego. Było, ta, ta animacja była naprawdę super i była... Ała. Była dosyć pouczająca, bo opowiadała dosłownie o końcu świata, o tym jak to, te, te roboty to była ostatnia, ostatnia rzecz, co pozostała po ludzkości i ostatnia, muszę powiedzieć, nadzieja na odbudowę w ogóle świata, bo tam ani roślin, ani zwierząt, ani, ani niczego tak naprawdę. Świat zimny i po prostu po wojnie. Naprawdę, bardzo polecam, jeżeli gdzieś znajdziecie do obejrzenia na jakimkolwiek portalu, gdziekolwiek, zapraszam do obejrzenia. Film nie posiada dubbingu, posiada tylko lektora, ale jest tego warty. No ale w razie tutaj skupmy się powrotem. Hmm. Co to robi? To nic nie robi, czyli rozumiem, że trzeba tutaj... A, to są, są kabelki. No trzeba będzie podłączyć kabelki. Nie wiedziałem, że taka... Nie wiedziałem, że włóczka potrafi się znaleźć na elektryce. Ale tam kurde... Czy tam coś było? Nie wiem. Okej. Okay. Rozłączyliśmy łańcuch.
Hmm. Nie działa. Hmm. Też nic. Staram się o to, nie o to chodziło. To ja przyciągnę ten pojemnik, też nic nie da. To jest tylko po to, żeby tu się dostać. A, dobra. I tak się wydawało, że to jest wtyczka niepodłączona, ale się nie odzywałem. Aha, ja, dobra, i teraz zrozumiem, czemu to jest to. O, matko. Eee, say what? To jak ja mam... A, no i chyba włóczka powinna to przetrwać. Włóczek. Ale już mniej więcej wiem, co trzeba zrobić. Teraz już będzie dużo, dużo szybciej. A się dokładnie to trzeba zrobić. Trzeba wziąć pudełeczko i użyć tego jako odważnika. Dobra, teraz się przyłóżmy, tak ułóżmy tutaj. Przyłóżmy tu. Skoczmy na górę, żeby podłączyć to. Dobra.
Mieć nisko. Teraz wysoko. Nie pierdol, że mi zabrakło kawałka. Nie gadajcie nawet. I nie mam jak się wrócić. Też? Proszę. Dobra. Tak, udało się. Może uda się to jakoś wygospodarować kawałek. Jeszcze włóczki. Okej. Trochę zyskali tutaj. Dobra. Uff, udało się. No, z sporym zapasem już teraz. Co tu się stało? Mi się wydaje, że tutaj rodzice, albo tutaj ta babcia, albo ten demonstrowali przeciwko właśnie wyrzucaniu tutaj takich odpadów. Trzeci albo czwarty. Jest tak, chwila. Tak sobie wezmę jeszcze. Tu, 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 tu. Napężmy to. I to. I przerzućmy tutaj ten hełm, ten kask. Akurat ma czerwone słuchawki, ciekawe. A i tam też tam będzie potrzebne. Ale posłuży mi jako sposób wejścia. A, i mamy tutaj możliwość teraz jak przeskoczyć. No i stara maszyna. Wątpię, żeby taką maszynę, kurczę, wzięli, po prostu taką zostawili, to ona musiała być naprawdę w złym stanie. Albo bardzo skażona. O, tutaj dużo sprzętu zostało. Mm. Złamana łopata, stylisko.
Okej. Hmm. Zmyślmy tutaj tą włóczkę. A to mogę coś z tym zrobić, oprócz tego, że by przypiąć. Widzę, że tam jest, ale... Mogę to... A tak, mogę to pudło przesunąć. Jest tak, jedno, drugie. Okej. Dobra, przyczepmy się tu. Tutaj. Na drugą stronę. Ui, kurde, nie, to jest wajch. A to co? Aha, dobra, to rozkłada fotel. Ała. To coś jest może? Nie, nie ma. Tylko po prostu można z tego ekska... No, nie wiem, jak to się nazywa. W innej grze to się nazywa ekskawator. Często tak jak nazywam. Ale kurde. Ale to jest drogi sprzęt. To nie jest coś, coś taniego. To nie jest coś, co się zostawia to tak o. To się tutaj mogło od nie bawić. Już to już to zaraz fajnie. I tam kolejna maszyna. Skrzynki, dymki. Muzyka też jest taka grubowa. No to są takie szafki połówki. Ładniejsze. Nie, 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 nie. Oddawaj.
Okej. Aha, czyli tutaj to zdobyliśmy, ale nie mamy z tego, mam te nalepki. Tak, to jest, żeby nie wywalać tych odpadów. Dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Szkoda, że nie zdobyliśmy więcej yy, tamtych rzeczy. No szkoda, mi się wydaje, że jak będzie, jakbyśmy zdobyli wszystkie, to wtedy dałoby radę, ale nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie tutaj zbyt dużo powtarzać. Ja prawdopodobnie może zrobię jakiś odcinek wyrównawczy, w którym momencie to jest po prostu, gdzie są te sekrety. Jak widzicie, został nam ostatni etap. I sobie zobaczymy to już w kolejnym odcinku. Ja już na dzisiaj będę kończył, więc dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do pisania komentarzy, dawania łapek w górę, jeżeli podobał wam się filmik, a jeżeli jesteś nowy na kanale i podobają ci się moje wypociny, zapraszam do pozostawienia subskrypcji, kliknięcia w dzwoneczek i zapraszam do mojego Discorda. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia.